Wolność od, wolność ku. Poznamy nową wolność. Anonimowi Alkoholicy, strona siedemdziesiąt dwa. Dla mnie wolność oznacza wolność od czegoś, jak i ku czemuś. Dzięki pierwszemu rodzajowi wolności cieszę się wolnością od zniewolenia alkoholem. Cóż za ulga. Z czasem zaczynam też doświadczać wolności od lęku, lęku przed ludźmi, przed brakiem bezpieczeństwa finansowego, przed zobowiązaniami, zaangażowaniem się przed porażką, przed odrzuceniem. Następnie zaczynam czerpać radość z wolności ku czemuś. Z tego, że mając wolność wyboru, mogę dziś wybrać trzeźwość, bycie sobą, wyrażanie swego zdania, przeżycie spokoju ducha i umysłu, doznanie obdarzenia miłością i przyjmowania jej, poczucie wzrostu i rozwoju duchowego. Tylko jak mam osiągnąć taką wolność? Wielka Księga jasno stwierdza, że nim w połowie dokonam zadośćuczynienia, to poznam nową wolność. Nie dawną samowolę i robienie, co mi się żywnie podoba, nie bacząc na innych, tylko nową wolność, dzięki której w moim życiu spełnią się wszystkie obietnice programu. Jakaż to radość być wolnym.